Hej, hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałam zrobić tak zwany przegląd szafy. Chciałam pokazać swoje sukienki letnie, takie urlopowe, które zawsze właśnie zabieram na urlop, a których nie noszę na co dzień, czy do pracy, czy właśnie na weekendy, ponieważ są one, te sukienki, za krótkie albo mają po prostu za duży dekolt. Więc tak, zacznę może od pierwszej sukienki. Jest to sukienka z H&M-u. Ta sukienka myślę, że już ma jakieś 5 lat. Ja jej kupiłam kiedyś zimą na przecenach, myślę, że jakieś 40 zł. Sukienka jest wiskozowa. Ona jest bardzo fajna, jest to kolor czarny w takie różowe kwiaty. Zapinam takie guziczki, to są guziki plastikowe. Ona jest dosyć krótka, ponieważ sięga mi właśnie dotąd. To jest rozmiar M. Ona jest taka dosyć luźna, przewiewna. Tą sukienkę zabieram co roku na wyjazd urlopowy, ponieważ ona się świetnie prezentuje. Bardzo ją lubię. Ogólnie sukienki z H&M-u są też również godne polecenia. Także to jest mój must have właśnie na urlop wakacyjny. Mimo tego, że ona ma tu taki rękawek, zawsze ją zabieram ze sobą. Teraz druga propozycja z mojej szafy. Jest to również sukienka z H&M-u, rozmiar M. Ta sukienka jest dosyć stara. Ja ją już mam, myślę, z 6 lat. Jest to sukienka również wiskozowa. Ona taki odcień kremowy, takie róże. Tu ma taką, to nie jest gumeczka, ale czy nie, ona ma gumeczkę. Z tyłu ma taką gumeczkę, przez to taka, tak się ciągnie. Ona jest na ramionczka. Teraz mam na sobie stanik, ale do tej sukienki normalnie noszę stanik bez ramionczek. Ona jest również dosyć krótka. Troszeczkę może minimalnie dłuższa niż ta czarna, ale jednak jest dosyć krótka. Ona jest bardzo fajna, również mi się świetnie sprawdza właśnie na urlopy wyjazdowe. Kolejna propozycja z H&M-u, która jest warta uwagi i myślę, że w H&M-ie takie sukienki są. Oczywiście inne modele oraz inne wzory są również dostępne, ale mimo wszystko również są godne polecenia. I ja ją, jak mówiłam, już kupiłam jakieś 6 lat temu, ona była również niedroga, może około 70 zł wtedy kosztowała. Ale jest bardzo fajna, bardzo wygodna, super się ją nosi, właśnie takie ciepłe wieczory. Bardzo ją lubię i na pewno w tym roku ona również ze mną pojedzie na wakacje. Kolejna sukienka, jest to teraz sukienka ze sklepu NKD. Sklep NKD jest bardzo popularny w Niemczech, ale również są jeszcze sklepy dostępne w Polsce.
Ta sukienka jest relatywnie nowa, ja ją kupiłam w tym roku, ona była niedroga, ona kosztowała normalnie 16 euro. Miałam taką zniżkę minus 20, więc w sumie dałam za nią 13 euro. Jest to sukienka wiskozowa. Ja ją wzięłam w rozmiarze M, ponieważ S mi troszeczkę cisnęła tutaj w brzuchu, ponieważ to jest taka gumka i jak to jest sukienka właśnie na takie urlop w ciepły kraj, to wolałam, żeby ta sukienka była luźniejsza, żeby mi tu za bardzo nic nie obciskało, żeby się po prostu nic nie kleiło do ciała. I teraz tak, ta sukienka ogólnie jest również dosyć krótka. Ona ma taką falbanę, taką jedną dużą falbanę na dole. To jest sukienka różowa w takie... Znaczy ona nie jest różowa, to są takie różnorodne, kolorowe kwiatki. Różowe, kremowe, niebieskie. Tu ma takie różowe guziczki, pasek, rękaw jest taki bardzo przewiewny, długi, ale bardzo przewiewny. Ta sukienka prezentuje się naprawdę super, bardzo mi się podoba i ogólnie mam mało różowego w swojej szafie, dlatego ją kupiłam. Wygląda to w ten sposób. W tym roku ona pojedzie na wakacje pierwszy raz i mam nadzieję, że się również sprawdzi jak te pozostałe, ale naprawdę jak teraz to jest bardzo komfortowa do noszenia, także myślę, że może się naprawdę super sprawdzić. Moja kolejna propozycja jest to sukienka czarna. Jest to sukienka zakupiona również w NKD w tamtym roku. W tym roku widziałam, że pojawiły się takie inne kolory tej sukienki, na przykład różowa. I teraz tak, ta sukienka to jest rozmiar S. Ona była niedroga, bo ona kosztowała tylko 10 euro. I teraz tak, góra to jest bawełniana, to jest taki proszkowany materiał. Te ramionczka są takie troszeczkę grubsze. Natomiast dół jest to taka jakby spódnica i jest to wiskoza. To jest w ogóle inny materiał, ale przez to, że te faktury są takie, te materiały są inne, bardzo mi się to spodobało. I te ramionczka z tyłu są również takie bardziej grubsze, takie kwadratowe. Ta sukienka jest również dosyć krótka, dlatego ja ją zawsze zapraszam, zawsze. Dlatego ona była w tamtym roku ze mną na wakacje, no i w tym roku również ze mną jedzie. Ja ogólnie mam mało czarnego koloru w swojej szafie, ale latem nałożę sukienkę czy tam bluzeczkę, ponieważ jestem bardziej opalona, natomiast zimą wyglądam jak chora. Ale latem nawet lubię kolor czarny, dlatego właśnie ją rok temu zakupiłam i jak mówię, ona była niedroga i również fajnie się sprawdza, ponieważ to jest taka luźna, taka przewiewna, także też mi się wydaje, że fajna propozycja właśnie na lato. Teraz sukienka ze sklepu Primark, sukienka, która jest również dosyć stara, ja już ją mam, myślę, 4 lata w mojej szafie. Jest to sukienka na ramionczka, oczywiście ja noszę ją normalnie znaczy w staniku bez ramionczek. Jest to rozmiar 12, on jest taki dosyć luźny. I teraz tak, ten materiał to jest taki Taki wąż bym powiedziała, taka czarny z takim jasnym zielonym. Jest to poliester, ale jest to poliester dosyć cienki, przewiewny i taki miły w dotyku, dlatego właśnie kupiłam tą sukienkę. Ona była niedroga, kosztowała około 10 euro właśnie w tamtym okresie. Ona jest dosyć przewiewna, ona jest dosyć długa, bo ona jest aż dotąd, ale tutaj ma taki fajny jeszcze rozporek z boku. Ona się prezentuje w ten sposób. Jest naprawdę bardzo ładna. Ona również ze mną co roku jeździ na wakacje. Myślę, że się fajnie sprawdzą takie wieczorne spacery czy wyjścia właśnie z domu. Mimo tego, że jest to poliester, on jest całkiem taki miły, żaden gruby, żaden nieprzyjemny, dlatego właśnie ją ze sobą zawsze zabieram. I myślę, że ona się prezentuje całkiem ciekawie, bo jeszcze nie widziałam takiego modelu z takimi kolorami, jak właśnie bywałam wcześniej na wakacjach. Bardzo mi się podoba i właśnie zawsze ona co roku ze mną również wyjeżdża. Następna moja propozycja jest to również Primark. Jest to sukienka, którą zakupiłam niedawno. Zachęcam do haulu właśnie z Primarka, w którym właśnie pokazuję również i tą sukienkę. Jest to sukienka w rozmiarze 12, ona była bardzo niedroga, tylko 10 euro kosztowała. Jest to rozmiar 10. Nie, rozmiar 12 kosztowała 10 euro, właśnie tak. I teraz tak, jest to również wiskoza, bardzo przewiewna, taka cieniutka wiskoza, właśnie mi się wydaje, że fajne takie właśnie urlopy w ciepłym miejscu. Ona tutaj ma tutaj dużo miejsca, ten rękaw, tutaj jest gumeczka, ale to jest takie dosyć luźne, bardzo wygodne, nie uwiera nigdzie. Sukienka w takie kwiaty. Są takie błękitno-granatowo-zielone kwiatki. Bardzo uroczy jest ten w ogóle print. Także to również bardzo mi się podoba. W ogóle wtedy w Primarku było dużo różnych fajnych sukienek i nie mogłam właśnie zdecydować, którą zabrać, ale w końcu wzięłam tą i zobaczymy, jak to mi się sprawdzi na wakacjach. Ale myślę, że na pewno dobrze, ponieważ jest to również wiskoza i jest to sukienka bardzo przewiewna. Więc tak, to już jest moja ostatnia propozycja właśnie z tego przeglądu szafy. Jest to sukienka również dosyć nowa, ja ją pokazałam w ostatnim haulu z Primarka. Sukienka rozmiar 12, cena 10 euro, jest to również wiskoza, taka dosyć fajna, cienka, przewiewna. Chodzi o wzór, to jest to, są to takie również kwiatki fioletowo, żółte, pomarańczowe, również bardzo uroczy print. Chodzi teraz o model, to jest to troszeczkę inny fason niż poprzedni, ponieważ ona ma tutaj Tutaj jest wszystko zabudowane, tamten to miała dekolt z tyłu, natomiast ta tu ma inny rękawek, on jest taki bardziej przewiewny, puszczony właśnie luźno. Sukieneczka jest również dosyć krótka. Wydaje mi się, tutaj też mam również sporo miejsca w tej sukience, także też będzie bardzo wygodna, tak mi się wydaje. Bardzo ładny jest ten kolor, taki bardzo właśnie letni, bardzo mi się podobają te kwiatki w tym kolorze. Wydaje mi się, że też to będzie się super na wakacjach właśnie sprawdzić. I teraz tak, to już jest ostatnia propozycja na dzień dzisiejszy. Napiszcie, która sukienka Wam się najbardziej podobała. Czy Wy również chętnie sukienki w ogóle nosicie latem, czy na jakieś urlopy. Także to już jest wszystko na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za komentowanie. Widzimy się następnym razem. Pa!